5 pomysłów na zainwestowanie w talent naprawianie. Cześć! Dzisiaj inwestujemy w talent naprawianie. Budujemy mocną stronę z talentu naprawianie. I chciałem się podzielić moimi 5 pomysłami na to, jak to można zrobić. 5 przykładowymi pomysłami, bo to nie wszystkie możliwe oczywiście rozwiązania. Pomysł numer 1. Naucz się określać, czyj to jest problem. To jest chyba jedno z najważniejszych wyzwań przed osobami z talentem naprawianie. Sprawdzić, czy to jest problem mój, którym ja chcę się zająć, osoba z naprawianiem, czy to jest problem czyjś inny. I umiejętność rozróżnienia między jednym a drugim jest kluczowa, żeby móc się tym zająć albo odpuścić. A żeby móc się tym zająć, bo widzę możliwość rozwiązania, mam na to wpływ, albo odpuścić, żeby się nie frustrować, że rozwiązuję problem, którego ktoś nie chce rozwiązać, albo to jest problem, na którego nie mam wpływ. Więc nauczyć się określać, czy to mój problem, na który mam wpływ i mogę coś z nim zrobić, czy nie, tu jest kluczowe. Pomysł numer 2. Naucz się pytać o zgodę. Zanim zaczniemy rozwiązywać czyjeś problemy, albo swoje problemy, albo problemy zespołu, warto zastanowić się, zobaczyć, sprawdzić, czy osoby, z którymi ten problem będziemy rozwiązywać, albo osoby, czyich ten problem jest, chcą tej naszej pomocy. Więc warto umieć zadać kilka pytań, porozmawiać z tymi osobami, sprawdzić, na ile są gotowe, żeby o tym słuchać, a potem na ile są gotowe, żeby z tym pracować. Bo nie zawsze są i może czasami warto odpuścić lub poczekać, zamiast na siłę pomagać, bo efekt może być odwrotny od zamierzonego. Pomysł numer 3. Nakieruj swój talent na zespoły i relacje. Osoby z tym talentem mogą być świetnymi osobami do pomocy w rozwiązywaniu problemów w zespole, problemów w relacjach w zespole. To też są problemy, problemy bardzo istotne. W końcu talent naprawianie jest z domeny wykonywania. Zespół, który umie razem pracować, w którym problemy są rozwiązane, pracuje efektywniej. Więc można dzięki temu talentowi nauczyć się obserwować relacje, współpracę, procesy, zobaczyć, jak to działa, zauważać te problemy i proponować rozwiązania. Proponować rozwiązania, nie rozwiązywać na siłę. Pomysł numer 4. Pomysł, który już padał kilka razy. Naucz się delegować. W tym kontekście chodzi o to, że nie wszystkie problemy, które zauważacie, które zauważasz dzięki temu talentowi, musisz to rozwiązywać. Te problemy czasami może rozwiązać ktoś inny, więc warto umieć je opisać, można porozmawiać, przedstawić i zostawić ten problem do rozwiązania komuś innemu. Nie wszystkie problemy musisz rozwiązywać Ty. Pomysł numer 5. Pokazuj objawy, problem i możliwe rozwiązania. Być może to jest najważniejszy pomysł, od którego warto zacząć. Zupełnie inaczej odbierany jest komunikat na zasadzie to jest problem, widzę problem, to coś nie działa, a inaczej jest odbierany komunikat, w którym mówimy ok, widzę, że coś nie działa, to są objawy, symptomy, to są moje pomysły, to z tym można zrobić. Jedno jest odbierane jako negatywne, drugie może być odbierane jako pozytywne, a przynajmniej skuteczne, proaktywne. Po prostu warto pomóc innym zrozumieć, dlaczego ten problem jest problemem.
To wszystko. To były 5 pomysłów na to, jak zainwestować talent naprawianie. Mam nadzieję, że znajdziecie w tych pomysłach coś dla siebie, coś, co możecie wziąć jako pomysł do wdrożenia, do implementacji. A tymczasem dziękuję i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!